Hej, witam w kolejnym materiale z hardcora. Tak, jak możecie zobaczyć, mój kolejny projekt zacząłem od zebrania piasku, a jest nim konkretnie automatyczna farma ziemniaka, marchwi i chleba. Psst, ile łap dacie radę dobić w 24 godziny od publikacji tego materiału? Tyle TNT postawię na moim świecie. Dajcie z siebie wszystko. Cześć, lubisz tańsze gry? Więc zapraszam cię na G2A, pierwszy link w opisie. Dobra, wspominałem wam, słuchajcie, że rozpoczęliśmy pracę nad nowym projektem i generalnie możecie zapytać, co robi tutaj ta farma kaktusa. Potrzebuję zielonego barwnika. Nie zdecydowałem jeszcze, jakiego koloru szkła będę używał przy całym projekcie. A ogólnie miejsce, w którym zdecydowałem się zbudować model farmy, to jest właśnie to. Te trzy czanki, słuchajcie, będą przeznaczone pod budowę trzech farm zboża, marchwi i ziemniaków, tak, żeby można było po prostu wymieniać je na emeraldy. Generalnie, słuchajcie, będę budował na każdym czanku 5 takich platform prawdopodobnie, lub nawet więcej, szczerze mówiąc. Przy okazji jeszcze przy tym projekcie będę potrzebował bardzo dużo miedzi, więc sprawdzę, ile jej mam. Dobra, nie wiem, ile mam miedzi, kurde. Dobra, tu jest stack, coś około. Pytanie, czy ja mam jeszcze jakąś miedź tutaj? No to w co tu pierwsze włożyć ręce? Kończę powoli pierwszą z farm. Tak, będę budował, słuchajcie, tak jak mówiłem, 5 platformek. Także tu już mamy 4 zbudowane, piątą będę budował z wami na wizji, żebyście zobaczyli, jak to sobie wygląda, żebyście mogli sobie odwzorować, jakbyście chcieli taką automatyczną farmę. Więc tak mniej więcej sobie to wygląda. Jedyne co, to muszę tu przetransportować 3 villagerów. Trzech, ponieważ słuchajcie, no jeden to tak trochę wolno zbiera i nieraz zdążą wyrosnąć wszystkie, powiedzmy, sadzonki i on tego nie robi. Więc tutaj tak de facto zostało mi tylko sprowadzenie tych villagerów i zamknięcie tego w całości. No i tak naprawdę myślę, że kolejnym krokiem będzie zrobienie dwóch pozostałych budowli. Później, słuchajcie, transport wszystkich villagerów tutaj pięknie, ładnie. No i następnie będę obudowywał te farmy. W kolejnym etapie później będziemy skopywać ten chunk prawdopodobnie w dół, więc będę musiał sobie przynieść mój beacon z endu. No i tutaj zrobimy takie ogólny magazyn dla wszystkich trzech upraw, czyli ziemniaków, zboża i marchwi. No i będziemy mieli bardzo piękny, automatyczny system. Póki co, jak mówię, na 5 platform, ale w przyszłości bez problemu będę mógł sobie to rozbudować w dół. Czy też nawet jakbym chciał zburzyć to w górę, ale raczej będę chciał to w dół rozbudowywać, z racji, że tu chcę postawić jakieś pomniki nad tym. No, lub jeden większy pomnik nad wszystkimi. To się jeszcze tak naprawdę okaże, bo może to jakoś obgrodzę jeszcze bardziej więcej.
Ty, a może takie akwarium wielkie by przy tym zrobić? Nie wiem, w każdym razie słuchajcie, ja lecę dalej ogarniać tą farmę i słyszymy się w kolejnym parcie. I ta down villagery na swoich miejscach. No właściwie tak powiedzmy 95%, bo jednego brakuje. I tak, usunąłem, słuchajcie, generalnie kompostery z tych boków i dałem je na środek. Po prostu, żeby miały je bliżej do tych villagerów, bo widziałem, że strasznie długo im zajmuje zrzut po prostu jakichkolwiek upraw tutaj. Muszę jeszcze co prawda dosadzić trochę ziemniaków lub po prostu poczekać, aż oni je obsadzą, bo dałem tak pi razy drzwi wszędzie. No i muszę ich pilnować, słuchajcie, bo dawałem marchewki do rozmnażania i mi tu jeden z nich zaczął je sadzić, więc muszę mieć oko na nich tutaj dosyć mocno, żeby mi czasami żaden z nich marchwi nie zaczął na potęgę sadzić, bo to mogłoby mi niefajnie zepsuć, że tak powiem, moją wizję na to, że tutaj będą pohodowane tylko ziemniaki. Wam tylko jeszcze pokażę, słuchajcie, jak wyglądają generalnie te różnokolorowe szkła. No i generalnie wygląda sobie to w ten sposób, słuchajcie, i uznałem, że to szczerze mówiąc będzie bardzo ładnie wyglądać. Początkowo myślałem, że nie będzie wyglądało ładnie. Dobra, oczy sobie zasłoniłem. Ale jednak stwierdziłem, że będę robił to w trzech różnych wariantach kolorystycznych. Przy okazji myślę nad podpórkami już, w jaki sposób je tutaj zrobić. No i myślałem nad czymś takim po prostu tutaj postawić u góry i na dole. Czyli takie, mówię, no zamknięcie słoika prawie, że. No i od samej góry oczywiście będę to obudowywał prawdopodobnie tym samym czym na dole, czyli prawdopodobnie kostką brukową, w sensie kostką chodnikową, jak to ja zwykłem mówić. Zrobimy sobie w ten sposób, słuchajcie. Dobra, w każdym razie tak to sobie będzie wyglądać. Także ja lecę, słuchajcie, budować dwie pozostałe, że tak powiem, faremki. I tak naprawdę już będę zbierał, kurde, barwnik na obudowę. Aczkolwiek miedź jeszcze będę musiał pozbierać. Także no. Ja dupię, człowieku, błędy jak w cyberpunku, nie? Co jest, kurde? <laughs> Ta głowa, człowieku, lewituje, ona ma orbitę, człowieku, wokół tego ciała. <laughs> Dobra, po 641 dniach podjąłem decyzję. Dzisiaj robię sandbreaking. Tak, i nikt mnie, kurde bele, nie powstrzyma przed tym. Ja tu, człowieku, biorę książki i idę po prostu przy okazji 86 levela zaklinać. Także dobra, panie drogi, panie drogi, tutaj dzień dobry. Co mi na czaszkę patrzysz? Dobra, piknie ładnie, więc idziemy tak, cyk, Infinity, cyk, Silk Touch, cyk, Efficiency, okej. Jakiś Unbreaking 3 maybe, coś, jakoś ten. <laughs> Jezus, Minecraft, daj mi tutaj proszę Unbreakinga, bo ten level spada szybciej niż myślałem. Serio Quick Charge mogłem na 30 levelu dostać jedynkę? Okej, Feather Falling, siema. A, lapisu mi zabrakło, to fajnie. O! Jest! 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 Jest!
Dobra, cyk i teraz ja pierdyle, ile ja tego musiałem. Holy damn! Boże, czy ty to widzisz? Ja pierdyle, jest mending. Ja i Unbreaking 3. Ja pierdyle w końcu. Nareszcie. Można wracać do robienia farmy. I uwiecznienie wielkiego momentu, słuchajcie, na wizji, że tak powiem. Czyli przetransportowanie ostatniego villagera. Tak jest, moi drodzy. Dzisiaj się zaparłem generalnie i to jest jednego dnia te dwie pozostałe farmy zrobione. Od razu villagerów już transportuję. I powiem wam, że naprawdę, kurde, wyrypiście, szczerze mówiąc, wyrypiście, no bo już farma sobie działa. Co prawda te ze zbożem, zdałem sobie sprawę, że nie będzie produkować mi zboża, albo przynajmniej nie za dużo tego zboża, a bardziej będzie produkować mi chleby. Ale to i tak się przyda do rozmnażania innych villagerów. No a na pewno od razu zacznie działać, nie od razu zacznie działać, przepraszam, zapomniałem, nie? Zacznie działać farma marchwi, czyli ta. To jest dokładnie ta, słuchajcie, na której stoimy, na której ten pan tutaj stanął, na krawędzi. Proszę mi tutaj wrócić. No i skończone. Jedyne co muszę, to jeszcze temu ziomkowi u góry przynieść, słuchajcie, marchew. W tym oto momencie zdecydowałem się poszukiwać słoneczników, ponieważ dają one aż dwa żółte barwniki. Plus można je rozmnażać mączką kostną. Niestety miałem pecha i po przelecieniu naprawdę wielkiego obszaru nie znalazłem ani jednego słonecznika. Nie wiem, czy mam je w ogóle na świecie, no ale w każdym razie ostatecznie poddałem się i zacząłem zbierać klasyczne żółte kwiatki. Tada! No i zaraz bierzemy się za pomnik villagera. Raczej nie inaczej. Chyba że, tak w ogóle jeszcze wpadam na jeden pomysł, że dam radę postawić taki mniejszy pomnik tutaj na środku między nimi. To jest też opcja. No ale, że tak powiem, jeszcze zobaczę, może tutaj lekki piedestał. Chyba to nawet lepszy pomysł będzie. Jak chcę lekki piedestał. Tak przedstawia się statua villagerska. Dam jeszcze czarną wełnę przy okazji później. Ale słuchajcie, lecimy, kurde, kończyć pochodnie, że tak powiem. Korony nie będę robił. Nie będę robił, stwierdziłem, że korony nie będę robił, słuchajcie, villagerowi. Gdyż iż, ponieważ no nie pasuje mi ona tutaj po prostu najnormalniej w świecie. Nie chcę jej przy moim projekcie. Ale mamy sobie tutaj taką pochodenkę, słuchajcie. Ja myślę, że jeszcze tutaj dodamy taki aspekcik sobie, cyk. No i musimy polecieć tak naprawdę po Soul Soil albo Soul Sand, no muszę to podpalić. Dobra, kładziemy, kurde, Soul Sand teraz, kurde, w dużej ilości, słuchajcie. Najlepiej w ogóle ten na rogach to bym trochę obniżył, nie? Bo tu przydałoby się, słuchajcie, niebieski ogień. Niebieski ogień zwycięstwa. Więc kładę tutaj, słuchajcie, Soul Sandzik sobie. Bo już, kurde, ten projekt to tyle trwa, powiem wam. Dobra, i teraz musimy wszystko tylko tak, cyk. Aż się podjarałem, słuchajcie, na myśl o tym projekcie, ale wygląda to sobie już naprawdę perfekcyjnie, wydaje mi się. Jeszcze jedno, co mi zostało, to tak naprawdę zrobienie punktu wspólnego, słuchajcie, do zbierania po prostu wszystkich dropów z tej farmy, ponieważ wszystkie już się uaktywniły. Tam już leci chleb, tam już lecą marchwi, tam już leci Ziemniak, bo zapomniałem, co tam było. Ale leci już, więc wszystko, kurde lebele, powiem wam, leci. I pomnik villagera też już stoi. Dobra, no to czas, słuchajcie, na ostatnią rzecz. Przy okazji będziemy też zabudowywać to od góry, żeby nie było widać samej statuy i tego, że jest pusta w środku. Nieważne, słuchajcie, ja się biorę po prostu czym prędzej za skopywanie. Musimy zejść trochę kratek w dół, żeby zrobić tutaj ładne miejsca na skrzynie, które zresztą nam się tutaj pięknie wyłaniają, ponieważ z tych ścian właśnie będą wchodzić, słuchajcie, hopery do naszych skrzyń. No i takie trzy rzędy na każdą ze ścian będzie, więc nasze farmy będą mogły spokojnie, bez większego problemu się zapełniać. A ja planuję zejść troszeczkę w... Dobra, mamy rozkopane. No to teraz, że tak powiem, ściany ustawiamy, słuchajcie, wszystkie. Myślę, że taka wysokość szczerze będzie starczyć. No nie przesadzajmy, to nie będzie aż tak, kurde, wydajne, żeby to aż tak musiało, słuchajcie, być bezpieczne przed zapychaniem. Widzę jednak, że jest pewien problem i będę musiał sobie donieść tutaj troszeczkę więcej przepalonego clearstone'a. Także obstawiam, że będziemy się słyszeć już jak, nie wiem, jak będę hopery podłączał. Albo jak będzie już w sumie wynik taki już konkretny, powiedzmy, końcowy, nie? Więc co, ja się biorę za, słuchajcie, przepalanie, za budowanie i do usłyszenia już za chwilę. No i cyk, że tak powiem, wszystko podłączone. No dobra, może nie dosłownie wszystko, bo podłączyłem w każdym szeregu, że tak powiem, tylko skrzynię do pewnego poziomu. Mam to nawet zaznaczone tym, że po prostu bloków nie ma. Więc te skrzynki generalnie będą, słuchajcie, górne. One będą puste, to będą zapasowe skrzynie po prostu, żeby nie było pustych przestrzeni póki co. No i tam z tyłu zostawiłem wolną przestrzeń. To też będę musiał jeszcze zabudować, aczkolwiek na razie zostawiam sobie tam taki, powiedzmy, tył do przechodzenia, bo muszę jeszcze zrobić, słuchajcie, to, żeby później mi zaczęło zapychać te rzędy, jak te już będą pełne. Trochę mi to jeszcze zajmie pewnie, ale już jak widzicie, wszystko sobie pięknie trafia do naszych, słuchajcie, skrzynek. Tutaj nawet bym powiedział, na kilka skrzynek różnych mi się marchewki rozniosły. Więc ja będę sobie tutaj po prostu raz na jakiś czas przychodził i obstawiam, że te najnormalniej w świecie wszystkie owoce, warzywa roznosił na poszczególne skrzynki w ich rzędach, tak żeby po prostu nie zapchały nam całego szeregu. Te akurat najwolniej idą, więc chleby wątpię, że kiedykolwiek mi się zapchają. No ale ziemniaki na przykład już mam całkiem sporą ilość, więc będę musiał sobie je tutaj poprzenosić później. No i plan jest oczywiście zapchać to wszystko. W tą stronę myślę, czy nie zrobić sobie przejścia tak naprawdę, słuchajcie, do trading hall z farmerami. Zrobić taki po prostu długi korytarz, jakoś wydesignować go powiedzmy i tam handlować sobie z dużą ilością villagerów farmerów. Możecie mi dać znać, czy myślicie o czymś takim, czy byłoby spoko w takim miejscu to zrobić. Ja myślę, że jak najbardziej. Ale jeszcze samo trading hall to jest powiedzmy osobny pomysł na inny projekt. No i ostatni element dzisiejszego materiału, czyli przerobienie mojej sypialni. Tak, miałem tutaj rafę koralową sobie przynieść.
No i przyniosłem. Niestety, tak, zapomniałem, że wszystkie bloki muszą mieć dostęp do wody, więc <laughs> myślę, że te wszystkie przy ścianie jeszcze będę usuwał. Chociaż nie wiem, możecie mi dać znać, czy je przesunąć, czy zostawić tak, jak są. Póki co, zamykam sobie tutaj, chociaż jeszcze rybki będę donosił, bo plan jest to zarybić tak porządnie, powiedzmy, bo na razie są chyba 3 rybki, no i Mariusz moja rybcia, że tak powiem. A na razie wam dziękuję serdecznie za oglądanie tego materiału, mam nadzieję, że wam się spodobał, zostawcie łapę w górę. Na cały projekt poszło nam 72 dni.